Witajcie! Zapraszam wszystkich chętnych od lat 5 do 105 w podróż do krainy muzyki. Towarzyszyć nam będzie książka Carol Vorderman Muzyka jakie to proste, wydawnictwa Arkady, którą zresztą bardzo polecam. Zaczniemy od najbardziej podstawowego elementu muzyki, jakim jest... Ciekawe, czy zgadniecie? Chwila zastanowienia. Jakim jest rytm. Hasłem naszej wędrówki będzie zobaczyć muzykę. Ale czy muzykę można zobaczyć? Odpowiecie na pewno sami po powrocie z muzycznej podróży. A teraz zobaczcie, no właśnie, zobaczcie puls. Puls jest dla muzyki jak bicie serca lub jak cykanie zegara. Zobaczcie, ale też posłuchajcie. Bim, bam, bim, bam, bim, bam. Cyk, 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 cyk. Puls jest w każdej piosence, w każdym utworze muzycznym, nawet bardzo wolnym. Na przykład wlazł kotek na płotek, albo przybyli ułani pod okienko, albo pam, pam, parara, pararara, pam, pam, pa, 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 pararara. Jest jednak jeden problem. Chociażby w takiej sytuacji, gdy utwór jest długi i równocześnie wykonuje go cała orkiestra symfoniczna, na przykład pierwszą część piątej symfonii Beethovena. To ona właśnie zaczyna się tym słynnym motywem pukania losu do drzwi. Pa, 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 pam, pa, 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 pam. Otóż dyrygent chce przećwiczyć jakiś dalszy fragment tej części. Co zrobią instrumentaliści, aby go szybko odnaleźć? Czy będą w stanie szybko dotrzeć na przykład do 1782 pulsu? A może wy znajdziecie jakieś rozwiązanie? I może moglibyśmy je też zobaczyć?
W poprzednim filmiku mówiliśmy o pulsie. Mieliśmy odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób muzycy mogą szybko rozpocząć granie od dowolnego miejsca w utworze, bez liczenia od początku kolejnego pulsu. Jeśli macie swoje rozwiązanie, to porównajcie z tym. Co widzicie? Podpowiedź. Jak ustawia się klasa, która wychodzi ze szkoły do kina? Który przykład? Pierwszy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Drugi. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Czy trzeci? Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj pasuje? Oczywiście pierwszy przykład pasuje jako odpowiedź na nasze pytanie. Ale jak wygląda teraz puls? Został podzielony na grupy dwójkowe, trójkowe i czwórkowe. Po co? Po to, że muzycy nie muszą już liczyć do 1782 pulsu. Ale jak będą teraz liczyć? Podpowiedź. Które cyfry zostały wyróżnione kolorem niebieskim i po co? Na pewno od razu zauważyliście, że wyróżnione na niebiesko cyfry to same jedynki. Co nam to daje? To, że liczymy już tylko jedynki i wiemy, ile jest grup. Teraz patrzcie i słuchajcie, ile jest grup i jakich. Dwójkowych, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trójkowych, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, czy czwórkowych, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Liczymy głośne uderzenia, czyli same jedynki i liczymy do dwóch, albo trzech, albo czterech. Jedynki stukam głośniej.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Trzy grupy dwójkowe. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Dwie grupy trójkowe. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dwie grupy czwórkowe. A teraz tylko słuchajcie, ile jest grup i jakich. Trzy grupy dwójkowe. Cztery grupy czwórkowe. Cztery grupy trójkowe. Cztery grupy szóstkowe. A teraz słuchajcie i już nie podpowiem. Może sami zrobicie komuś taką słuchową zagadkę? Na koniec zastanówcie się, jak właściwie przedstawia się w muzyce kolejne grupy pulsów. Podpowiedź: potrzebne będą kreski.